O, jo, o, jo, o. Oj.
O, jo!
Mato to mato. O, o nie, o nie, nie! On stracił przytomność! Siemano, z tej strony Oskar Macuk. Dzisiaj jesteśmy na Harpagan Dirt razem z Paprykiem.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems, I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems, I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back.
On jest najbardziej dobrze rokującym zawodnikiem w obecnym czasie, bo strasznie dużo ciśnie, a ma ile? 15 lat.
16.
Więc jeżeli jesteście jakimiś sponsorami i szukacie dobrego zawodnika, to jest przyszłość. Polecam. No właśnie, pokażę wam hopy, pokażę wam, co się tutaj dzieje i zdecydowanie polecam, żeby tu wpaść, bo tu można wpaść, nie? Tak, można sobie, każdy sobie może tu przyjść, czy napisać na Instagramie, tu macie Instagram, Harpagan Dirt, miejscówka jest naprawdę warta polecenia, w Gorzów Wielkopolski. Tutaj mamy linię stolików, to są takie stoliki dla przeciętnego zawodnika, że każdy sobie da radę. Ja oczywiście przed jazdą standardowo YFood, bo to jest mój sprawdzony sposób na szamkę podczas jazdy i powiem wam, że nie wiem, ile już z niej mam kontakt, bardzo długo i jestem naprawdę kozacko zadowolony. Jedna taka buteleczka mi starcza spokojnie na 2-3 godziny jeżdżenia. Elegancko, pewnie wszyscy wiecie, ale standardowo możecie sobie sprawdzić tego YFooda. O kurde, leci, czekaj. Bang, bang. Dawaj jakąś sztuczkę fajną. Yeah! O, ale kozak. No, link macie w opisie, możecie sobie sprawdzić różne smaki, sztosowe smaki, batony. MACUK 10, kod rabatowy, 10%, więc zapraszam, bo naprawdę jest warto. Najlepsza współpraca ever. Jak się czujesz po tym, jak tak szybko się nauczyłeś tego 3-6 bara?
No jak w domu, no.
O. Jakie w ogóle dasz rady młodym rowerzystom, którzy oglądają YouTube'a i mówią, że to jest takie trudne, a ty osiągasz takie sukcesy w tak młodym wieku?
Trak nie jest trudny.
Napiszcie w komentarzu, czy tak jest trudny, czy jest łatwy. Uwaga, Papryk leci testowo treningówkę. Dawaj! Mega skok na wprost. Leci. Wow, jak wysoko w ogóle. Jakie wybrałeś buty na nagrywki dirtu? Uwaga. Du, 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 du. Idealnie białe. Dlaczego? Dlaczego podjąłeś taką decyzję?
To bo?
Co?
Kto by się spodziewał, że to będzie piach i błoto?
No tak.
Fikoła! Wow.
Ło! Treningówka, powiem wam, że jest całkiem przyjemna, co prawda. Jest niewielka, bo ma przelotu myślę, że z 3 metry, metr step upa, kicker taki standardowy 2,20. Co prawda tam na dole, jak zobaczycie, to jest lekko pęknięty na wjeździe, ale to tak strasznie nie przeszkadza. Nie zmienia to faktu, że żeby na nią najechać, to trzeba tyle korb dać, że aż się zamyka licznik korbowy. Ale jest fajnie, przyjemnie. Ja! Teraz dwa. Wow. Prawie. Ale teraz zrobię. O, leci papryk, papryk od razu go. Dawaj makę, kakę, futę. O, hu, hu, ale uciekł. Aj,
Matko.
O, szkoda, że nie nagrałem. Fajne kadry miałem.
No, czasami się tak kończą double whipy. Jeszcze szybciej muszę jechać. Aj, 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 kurde! Ale kasztan. Linia małych stolików zaczyna się tutaj, jak widzicie, na rozpędzie. Jest to dobudowany rozpęd, bo był trochę niższy. Potem ten rozpęd przechodzi bezpośrednio w taki zjazd. On ma ze 3,5 metra. Teraz wam pokażę. Pyk, kulturalnie schodki. Po tych 3,5 metrach zjazdu macie kawałek dojazdu i pierwsze wybicie ma wysokość, myślę, powiedzmy to mojego wzrostu, ja mam 1,78 m, więc wydaje mi się, że jest podobnie. I teraz zobaczymy przelot tego wybitka. Swoją drogą, zobaczcie, jest szerokie na dwa buty, czyli 60 cm. 9, no 10 butów, czyli 3 metry, bo but ma mniej więcej 30 cm. I te przeloty są podobne, jak widzicie, miseczki są wykopane, więc to są takie typowe stoliki do nauki, bardzo fajne, bardzo mi się podoba. Zaraz zobaczę jeszcze tylko kąt wybicia, żebyście wiedzieli, jak to sobie zrobić w domu. Widzimy, jak jest. Pyk, powoli.
55 stopni, czyli dokładnie tak jak u mnie na stoliku. Chcę trochę dopompować amortyzator z tyłu, bo powiem wam, że wcześniej jeździłem na trochę mniejszym ciśnieniu, ale teraz jeżdżę na większym niż zalecane, bo ten Fox ma 350 PSI max, ja pakuję do niego 400 i jest naprawdę fajnie. Jeżeli chodzi o ustawienie tutaj, to mam na tym pokrętle, bo ono ma takie otwarta komora średnio i zamknięta, to mam na średnio i 8 kliknięć od najszybszego. I obecnie uważam, że to jest zdecydowanie najlepsze ustawienie, jakie miałem w rowerze. A jeszcze w międzyczasie sobie jako szamkę standardowo sztosowe batony YFOOD. Jak nie próbowaliście, to polecam. Wpadliśmy na taki pomysł, żeby zrobić takie synchroniczną fotę, bo tu się da. Chłopaki będą skakali na stoliku, a ja będę skakał na treningówce. I teraz zaraz zobaczycie, ile trzeba zrobić prób, żeby dobrze wycelować ze skokiem. Dobra, lecicie? Kurde, blisko. Jeżeli zobaczyliście na moim Instagramie to zdjęcie, to znaczy, że nam się udało. Jak nie zobaczyliście, no to nam się nie udało, bo tą kamerą, co nagrywamy, to będziemy robić fotę, więc nie możemy tego nagrać, ale w sumie to możesz na GoPro mieć z tyłu. O! Mega! Mega plan! Mega plan! I no-hander! Udało nam się, czy się nie udało? Udało się nam zrobić to zdjęcie. Co prawda prób mieliśmy od ciula i to, co wyszło, to zaraz zobaczycie. Możecie mi dać znać w komentarzu, czy wam się podobają tego typu foty, czy robiliście kiedyś synchroniczne, czy uważacie, że to jest spoko. A my idziemy teraz trenować trochę na treningóweczce. Ja bym chciał spróbować sobie opo bara do bara i 3-6 whipa do bara. A co będzie, zobaczymy. Kochanie, tutaj. O. Parkera ćwiczysz, widzę. Parkera. Zwykłego opo bara. Łodaj to. Nie może się nie udać, no. Opo, zwykły. Aj kurde, teraz zrobię. Opo. Jest! Co prawda ten rzucony bar to był taki kasztan. Ale to jest super! Yo!
No dobra, robię.
Jo, masz to. Będzie się udane, będzie udane. Będzie udane, będzie.
O! Jo!
No i leci, patrzcie, teraz to się mistrzostwo stanie. Będzie to się uda. I... Jej! Ho, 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 ho. Gościu, czekaj, czekaj, zatrzymaj się, masz rogi anteny, masz dwie.
O. Tak? To sztos.
<laughs> Ty, ale było blisko. Papryk. O, tu widać.
Glizda.
Glizda?
Glizda.
Jest. Jo! <laughs> Ale twarzą wyrył dziurę w ziemi. Ale jak teraz odczucie?
No czułem, jakbym już odjeżdżał.
Nie no, odjechałeś, ale morda, on piach.
No.
To teraz spróbuj kołami na ziemię, co ty na to? Jest. Uj, o nie! To jest cenna rada, bo Papryk mówi, że go wszystko boli, ale jak odpocznie, to już tak go będzie boleć, że nie będzie mógł chodzić, więc lepiej, żeby od razu zrobił to i miał odklepane. O! Wszystko poszło idealnie, no musisz uwierzyć w siebie. Wiesz, o co chodzi. No tak zakręcić się, no tak to zrobić dobrze. To będzie jakaś sztuczka, ale nie wiem, o co chodzi. Ło! Ładnie, ale już to robił, przecież to było dobrze. It's a final, czas twój! Weź, musisz to skoczyć. Leci. He's going, on pędzi. Zrobisz to, zrobisz to, zrobisz to, zrobisz to. Iha! Jo, u, oła, oła.
Nie, ja już...
Co? I to jest też bardzo cenna lekcja dla tych, którzy zaczynają jazdę na rowerze, prawda? Że mimo, że się mega dobrze chce, mimo, że jakby Papryk umie to zrobić, to nie zawsze to wychodzi z pierwszej próby. Można walić na mordę cały dzień i nie wyjdzie. I nie ma w tym nic złego. Oprócz tego, że boli całe ciało. Jest! Było! Było, Papryk!
Nie wiem, ale...
Odjechałeś!
No, na dupę.
No na dupę, ale zjechałeś, wylądowałeś, tylko cię skręciło na bok. Uj. Jejku, czemu teraz nie... Żeby podbuzować Papryka, ja spróbuję flipa opo bara. I to jest o wiele trudniejsze, bo jak się robi flip bara, to można kierownicę kręcić. A jak się robi opo, to opo się rzuca. Więc ja będę musiał wyjść, zablokować, się rzucić bara, złapać i dokręcić. Chyba go nie pokrzepiłem moim skokiem. Przykład Patryka pokazywał świetnie to właśnie, jak ten sport wygląda i często pewnie dzieciaki, które tam skaczą sobie na wprost i mało jakby się poświęcają, to myślę, że to jest takie łatwe i to przychodzi. Ale tak jak widać, on naprawdę dobrze to mu wyszło, a mimo wszystko nie udało się odjechać. I to jakby pokazuje, że trzeba mimo wszystko pracować, pracować, pracować i po pierwsze się nie poddawać. Pamiętajcie o tym, bo bardzo często młodzi ludzie się poddają. Szefuncio Papryk kazał, to mu wyrównam lądowanie. Będzie petarda. Dla mnie liczy się to tylko, żeby zrobił sztuczkę, bo to jest najważniejsze. No i co? Uda mu się. Ja w to wierzę.
Jest! Jest!
Wow!
Jest! Jest! Ha! Mówiłem, żeby się nie poddawać.
Chilluję dzisiaj.
Jak ludziom ból dupy mają w komentarzu, że dodajemy słabe filmy, to jest to bez różnicy, bo nasi zawodnicy się rozwijają i o to chodzi. Specjalnie sam ja kopałem mu, żeby mógł wylądować. I udało się. Sukces, motywacja, stolec, prowokacja. No jednak nie wyszło tak, jak sądziłem.
Super.
Jak widzieliście kiedyś, ja mam taką specjalnie uciętą klamkę i właśnie dlatego to jak Papryk ma tutaj, on sobie jak hamuje, to ucina sobie palec. Więc jeżeli chcecie, żebym wam pokazał, bo chciałem Paprykowi taką klamkę zrobić, i jeżeli chcecie, żebym wam nagrał z tego tytułu materiał, to ja z jego klamki będę robił dokładnie taką samą jak moją. Pokażę od A do Z, jak to się robi, jakich materiałów użyć, w jaki sposób to zrobić. Więc jeżeli chcecie, to napiszcie klamka w komentarzu, ja będę wiedział i taki tam film dodam, a jak nie będziecie chcieli, to elo. Oczywiście, jako wiecie, że jestem mistrzem clickbaitu, to Papryk, nic mu się nie stało, ma się całkiem dobrze, trochę jest obity. Tutaj mamy Grzesia, którego widzieliście i jego noga jest zepsuta. A Grzesio jest ogólnie ogarniaczem tego całego Harpaganu, więc jak się kontaktujecie, to się najlepiej skontaktujcie z nim, możecie tu wpaść, pojeździć. I on jest właściwie tutaj, można powiedzieć, organizatorem tego, że to wszystko hula i działa.
Zapraszamy wszystkich oczywiście. Miejscówka jest otwarta dla każdego, tylko dyszkę wlotka i można śmigać. A co się stało, to jeżdżę na rowerze, a chciałem zostać piłkarzem na jeden raz i się nie udało. Wypadło mi kolano, pękła łękotka i operacja.
Więc zasada jest prosta, ogólnie jakby jak możecie jeździć na rowerze, to nie grajcie w piłkę nożną, w ogóle najlepiej nie grajcie w piłkę nożną, tylko jeździcie na rowerze. Jakbyście zobaczyli na aukcji, że Papryk sprzedaje ten Amor, to jakby co jest nówka.
Mhm.
Weź pokaż. Puść. <laughs> Ale co z palcem?
Działa, działa.
Idziemy jeździć, co będziemy nagrywać. Jak chcecie oglądać sobie filmy, to do Siemato Michu. <laughs> Nie czekajcie, bo on nie nagrywa. Co sorry. To do Matka. A nie, bo on też nie nagrywa. Paweł Stachak. Paweł Stachak to jest zajebisty student. Polecam, naprawdę, Paweł jest sztosem. My się mega lubimy, poważnie mówię, on jest mega dobrym zawodnikiem i jak chcecie oglądać dobre kanały, to polecam Pawła Stachaka, bo on jest naprawdę gościem mega, mega pasjonatem, mega zawodnikiem i robi fajne filmy, a to, że ma tak mało wyświetleń, to znaczy, że po prostu większość ludzi chyba nie ogarnia, jak dobry on jest.